Po drugie, to wydarzenie ma głębokie implikacje duchowe. Dla wielu reprezentuje walkę między dobrem a złem, między wiarą a strachem. Dawid, młody pasterz, symbolizuje pokorę i zaufanie do Boga, podczas gdy Goliat reprezentuje dumę i arogancję. To lekcja, która pozostaje aktualna do dziś. Wszyscy stajemy przed gigantami w naszym życiu, problemami, które wydają się nie do pokonania, wyzwaniami, które nas przerażają. Ale tak jak Dawid, możemy znaleźć siłę w tym, co nieoczekiwane. Teraz zagłębmy się jeszcze bardziej w to starcie. Wyobraź sobie scenę. Dawid idący w stronę Goliata, otoczony przez tysiące żołnierzy, którzy patrzą z niedowierzaniem. Niektórzy może myśleli, że młody pasterz popełnia samobójstwo. Inni mogli poczuć iskierkę nadziei, choćby małą. Goliat z kolei był wściekły. Jego początkowy śmiech zamienił się w absolutną pogardę. Dla niego Dawid był tylko dzieckiem bawiącym się w żołnierza. Ale tutaj w grę wchodzi psychologia starcia. Goliat był przyzwyczajony do zastraszania wrogów swoim rozmiarem i zbroją. Jego strategia była prosta – sprawić, by inni czuli strach, zanim bitwa się zaczęła. Dawid jednak nie dał się zastraszyć. Jego pewność siebie nie wynikała z jego własnej siły, ale z wiary w Boga. Ta różnica w podejściu była kluczowa. Podczas gdy Goliat polegał na swojej zbroi i doświadczeniu, Dawid ufał czemuś niewidzialnemu, ale potężnemu, swojej relacji z Bogiem. Ponadto pomyślmy o wyborze broni. Goliat nosił ciężką zbroję, długi miecz i włócznie. To wszystko czyniło go groźnym w walce wręcz, ale też czyniło go powolnym i mniej zwinnym. Dawid natomiast nie miał nic poza procą i kilkoma kamieniami. To czyniło go szybkim, zwinnym i zdolnym do ataku z dystansu. Współcześnie moglibyśmy porównać Dawida do boksera, który używa nietypowych taktyk, by zaskoczyć większego i silniejszego przeciwnika. Goliat był jak ciężki zawodnik, przyzwyczajony do walki frontalnej. Dawid natomiast był lekki, wykorzystujący szybkość i precyzję, by wygrać. Innym interesującym szczegółem jest wybór pięciu kamieni. Dawid wziął pięć kamieni z rzeki, ale potrzebował tylko jednego, by powalić Goliata. Dlaczego wziął pięć? Niektórzy uczeni sugerują, że Dawid był przygotowany na starcie z innymi wrogami, gdyby było to konieczne. Inni uważają, że pięć kamieni symbolizuje przygotowanie i ostrożność.
Dawid wiedział, że nie może sobie pozwolić na porażkę, więc zapewnił sobie dodatkowe opcje. Wreszcie pomyślmy o emocjonalnym wpływie tego momentu. Kiedy Goliat upadł na ziemię, armia izraelska prawdopodobnie poczuła mieszankę zdumienia i euforii. Oto młody pasterz, ktoś, kto nie należał do świata wojskowego, pokonujący najbardziej przerażającego wojownika Filistynów. To wydarzenie nie tylko zmieniło przebieg bitwy, ale także zainspirowało cały naród. Zwycięstwo Dawida nie tylko zainspirowało cały Izrael, ale także zapoczątkowało jego drogę do tronu. Od tego dnia Dawid stał się symbolem odwagi i wiary. Ale poza tym, ta historia niesie uniwersalne przesłanie. Nawet giganci mają słabe punkty. Czasami kluczem do ich pokonania nie jest stawienie im czoła bezpośrednio, ale znalezienie kreatywnego sposobu, by ich przezwyciężyć. Biblia mówi nam, że po bitwie Dawid został okrzyknięty bohaterem. Jego odwaga zainspirowała całą armię izraelską, która ostatecznie pokonała Filistynów. Z czasem Dawid stał się najsłynniejszym królem Izraela. Jego panowanie było okresem prosperity i ekspansji dla narodu żydowskiego. Ale jego historia zaczęła się od prostego aktu wiary i odwagi w Dolinie Elach. Ta bitwa miała również głębokie implikacje duchowe. Dla wielu reprezentuje walkę między dobrem a złem, między wiarą a strachem. Dawid, młody pasterz, symbolizuje pokorę i zaufanie do Boga, podczas gdy Goliat reprezentuje dumę i arogancję. To lekcja, która pozostaje aktualna do dziś. Wszyscy stajemy przed gigantami w naszym życiu, problemami, które wydają się nie do pokonania, wyzwaniami, które nas przerażają. Ale tak jak Dawid, możemy znaleźć siłę w tym, co nieoczekiwane. Teraz zagłębmy się jeszcze bardziej w konsekwencje tej bitwy. Kiedy Goliat upadł, armia filistyńska wpadła w panikę. Izraelici wykorzystali ten moment słabości, by przeprowadzić atak z zaskoczenia i zapewnić sobie decydujące zwycięstwo. To wydarzenie nie tylko zmieniło przebieg wojny, ale także wzmocniło morale całego narodu. Dawid z kolei nie szukał osobistej chwały. Jego motywacją była obrona honoru swojego narodu i Boga. Ta pokora odróżniała go od innych przywódców tamtych czasów, którzy często działali z pobudek ambicji lub władzy. Z czasem Dawid został wezwany na dwór króla Saula, gdzie zaczął zdobywać uznanie jako muzyk, strateg i przywódca. Jego działania na polu bitwy pokazały, że nie potrzebował tytułów ani bogactwa, by zdobyć szacunek. Jego charakter i wiara wystarczyły, by inspirować innych. Jednak droga Dawida nie była łatwa.
Po zwycięstwie nad Goliatem stanął przed licznymi wyzwaniami, w tym prześladowaniami politycznymi, zdradami i wojnami. Ale zawsze zachowywał swoją ufność w Boga, co pomogło mu pokonać każdą przeszkodę. Dziedzictwo Dawida wykracza poza jego panowanie. Jest pamiętany jako człowiek według serca Bożego. Ktoś, kto mimo swoich błędów i słabości zawsze starał się czynić to, co słuszne. Jego historia uczy nas, że nie musimy być perfekcyjni, by być wielkimi. Musimy tylko być gotowi uczyć się i rozwijać. Współcześnie moglibyśmy porównać Dawida do każdego, kto staje przed pozornie nie do pokonania wyzwaniami. Może zmagasz się z chorobą, próbujesz przezwyciężyć zawodową porażkę lub stawiasz czoła osobistemu problemowi, który wydaje się przytłaczający. Historia Dawida przypomina nam, że nawet najwięksi giganci mają słabe punkty. Musimy je tylko znaleźć. Na przykład wyobraź sobie studenta, który czuje się przytłoczony egzaminami końcowymi. Dla niego gigantem może być presja, by zdobyć dobre oceny. Ale jeśli zastosuje inteligentne strategie, takie jak organizacja czasu, proszenie o pomoc, gdy jest potrzebna, i utrzymanie pozytywnego nastawienia, może pokonać to wyzwanie. Albo pomyśl o przedsiębiorcy, który próbuje konkurować na rynku zdominowanym przez duże korporacje. Tak jak Dawid, ten przedsiębiorca może zidentyfikować słabości swoich konkurentów i wykorzystać swoje unikalne umiejętności, by odnieść sukces. Innym przykładem może być ktoś, kto zmaga się z trudną relacją. Być może gigantem jest strach przed otwartą rozmową lub podjęciem trudnych decyzji. Ale z odwagą, skuteczną komunikacją i wiarą w siebie, ta osoba może pokonać przeszkodę i zbudować silniejszą relację. Wreszcie pomyślmy o emocjonalnym wpływie historii Dawida. Kiedy pokonał Goliata, nie tylko zmienił przebieg bitwy, ale także zainspirował innych, by uwierzyli w siebie. Dziś ta historia nadal jest źródłem inspiracji dla milionów ludzi na całym świecie. Dawid już wcześniej stawiał czoła niebezpieczeństwom. Zabił lwy i niedźwiedzie, które zagrażały jego owcom. Dla niego zmierzenie się z Goliatem nie było czymś nowym. Wiedział, że Bóg chronił go w przeszłości i ufał, że zrobi to ponownie. Kiedy przybył na pole bitwy, żołnierze próbowali dać mu miecz i zbroję. Ale Dawid je odrzucił. Wiedział, że ich nie potrzebuje.
Zamiast tego wziął pięć gładkich kamieni z rzeki i swoją wierną procę. Proca była powszechną bronią wśród pasterzy, używaną do ochrony stad przed drapieżnikami. Ale w rękach kogoś wprawnego mogła być śmiertelna. Kamień wystrzelony z procy mógł osiągnąć prędkość do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, wystarczającą, by przebić czaszkę człowieka. Dawid wiedział dokładnie, gdzie celować. Czoło Goliata, choć chronione przez hełm, było najbardziej wrażliwym punktem. Uderzenie w to miejsce spowodowałoby natychmiastową utratę przytomności, pozostawiając giganta bezbronnym. Ale nawet z tymi przewagami zwycięstwo Dawida pozostaje zdumiewające. W końcu zmierzenie się z wojownikiem takim jak Goliat wymagało nie tylko umiejętności, ale także niezwykłej odwagi. Goliat z kolei był ucieleśnieniem siły militarnej. Miał około trzech metrów wzrostu, według niektórych przekładów biblijnych. Jego zbroja ważyła ponad pięćdziesiąt kilogramów, a grot jego włóczni z żelaza ważył około siedmiu kilogramów. Był praktycznie niepokonany w walce wręcz. Jednak Goliat miał słabość, którą wielu przeoczyło, swoją arogancję. Był tak pewny swojej przewagi, że zlekceważył Dawida. Kiedy zobaczył młodego pasterza zbliżającego się z prostą procą, wyśmiał go. Czy ja jestem psem, że przychodzisz do mnie z kijami? Krzyknął. Ale Dawid odpowiedział z pewnością siebie. Ty przychodzisz do mnie z mieczem i włócznią, ale ja przychodzę do ciebie w imię Pana. Ten moment jest kluczowy, ponieważ ujawnia fundamentalną różnicę między obiema postaciami. Goliat reprezentował dumę i siłę fizyczną, podczas gdy Dawid symbolizował pokorę i wiarę w coś większego niż on sam. Kulminacyjny moment historii ma miejsce, gdy Dawid zbliża się do pola bitwy. Goliat, widząc młodego pasterza, wyśmiewa go. Czy ja jestem psem, że przychodzisz do mnie z kijami? Krzyknął. Ale Dawid odpowiedział z pewnością siebie. Ty przychodzisz do mnie z mieczem i włócznią, ale ja przychodzę do ciebie w imię Pana. W tym miejscu warto się na chwilę zatrzymać i przeanalizować psychologię tego starcia. Goliat spodziewał się walki wręcz, tradycyjnego pojedynku między wojownikami.
Był przygotowany na przeciwnika, który używałby podobnej broni – mieczy, włóczni, tarcz. Ale Dawid złamał wszystkie zasady. Wybrał zupełnie inną taktykę, której Goliat nie mógł przewidzieć. Relacje ze swoim Stwórcą. Dawid wiedział, że nie musi mierzyć się z Goliatem w kategoriach siły fizycznej. Zamiast tego postanowił użyć swojej umiejętności posługiwania się procą, broni, którą znał doskonale. Wziął gładki kamień z rzeki i umieścił go w swojej procy. Szybkim i precyzyjnym ruchem wystrzelił kamień w kierunku Goliata. Czego możemy się z tego nauczyć? Że bez względu na to, jak wielkie są nasze problemy, zawsze jest sposób, by je pokonać. Klucz tkwi w naszym podejściu. Zamiast skupiać się na tym, czego nam brakuje, powinniśmy skoncentrować się na tym, co mamy. Tak jak Dawid, możemy wykorzystać nasze unikalne umiejętności, naszą wiarę i kreatywność, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Ponadto ta historia przypomina nam o znaczeniu przygotowania. Dawid nie działał impulsywnie. Dokładnie przeanalizował sytuację, zanim stanął przed Goliatem. Obserwował słabości swojego wroga i oceniał swoje własne siły. To uczy nas, że cierpliwość i planowanie są kluczowe dla sukcesu. Warto również podkreślić, że Dawid nie działał sam. Choć to on pokonał Goliata, miał wsparcie swojej rodziny, swojego narodu i, przede wszystkim, swojej wiary w Boga. To przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Możemy szukać pomocy, rady i wsparcia, gdy tego potrzebujemy. Wreszcie zastanówmy się nad dziedzictwem Dawida. Jego zwycięstwo nad Goliatem nie tylko uczyniło go bohaterem, ale także przygotowało go do przewodzenia swojemu narodowi. Poprzez swoją wiarę, odwagę i mądrość Dawid pokazał, że nawet najmniejsi mogą osiągnąć wielkie rzeczy. Więc następnym razem, gdy staniesz przed pozornie nie do pokonania wyzwaniem, przypomnij sobie historię Dawida i Goliata. Znajdź swoje kamienie i użyj swojej procy, by pokonać swoich gigantów. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w tej podróży przez jedną z najbardziej inspirujących opowieści Biblii. Jeśli podobał wam się ten film, nie zapomnijcie zasubskrybować i udostępnić go innym. Razem możemy odkrywać więcej historii, które nas inspirują i pomagają stawiać czoła wyzwaniom życia. Pamiętajcie, nawet najwięksi giganci mają słabe punkty. Trzeba je tylko znaleźć. Do zobaczenia w następnym filmie.